Ile jestem w stanie maksymalnie zarobić jako uliczny muzyk na ulicy Krakowa? Ja już to wiem, jestem wykończony i zobaczcie, jak mi poszło. Zarobić jak najwięcej. To jest misja na dziś, bo cały dochód przeznaczam na warsztaty muzyczne dla dzieci ze Stowarzyszenia Siemacha. Będzie dużo ciekawych zadań od różnych twórców, dużo ciekawych lokacji i mam nadzieję dużo pieniędzy. Tak wygląda nasza pierwsza lokalizacja, słuchajcie. Każda następna lokalizacja będzie coraz bliżej rynku, a żeby przedostać się dalej, będę musiał przekroczyć odpowiedni próg zebranych pieniędzy. Przystanek pierwszy, 100 złotych. Dziękuję. Dziękuję. Patrz, Beniu tu klęknął i od razu pieniądze się posypały. Zobacz, jak ładnie zrobiłem. Dzięki. Byłem się na chwilę schłodzić w cieniu, bo jest okropnie gorąco, ale sprawdzimy, ile udało nam się po dosłownie trzech piosenkach zebrać. Dobra, tutaj jest spokojnie 5 dyszek. Jesteśmy w połowie drogi do naszego następnego spota, a tam mam nadzieję znajdziemy cień. No i patrzcie, dosłownie po chwili przerwy wydarzyło się to. Dziękuję bardzo. Ej, czy myśmy właśnie wygrali? Jest tak gorąco, ale całe szczęście mała dziewczynka, jej mama oczywiście, nas uratowała i w związku z czym odblokowaliśmy możliwość zrobienia zadania. W każdej lokalizacji będę dostawał zadanie od jakiegoś twórcy i jeśli je wykonam, osoba, która rzuciła wyzwanie, wpłaca 200 zł do naszej puli. A oto pierwsze zadanie. Od Glęca, które właśnie zobaczycie teraz.
Siema Michu, mam wyzwanie dla ciebie, a dokładnie to muzyczne czółko. Przekażę twojemu operatorowi 5 tytułów piosenek, a twoim zadaniem będzie sobie przyczepienie ich do czoła i odgadnięcie przynajmniej 3 z nich. A będziesz musiał się zdać na ludzi, którzy zaśpiewają te piosenki, a twoim zadaniem będzie odgadnięcie, co śpiewają, więc życzę powodzenia.
3, 4. Ekipa, a dobra, to łatwe. 3, 4. Co to jest? Zna ktoś? O, będę brał cię w aucie, dobra, jest! 3, 4. Nie. Okej, dobra, Baby Shark. 3, 4.
Dobra. Okej, będzie. No i to jest w sumie zadanie wykonane, a ja mogę wrócić do grania piosenek po prostu. Postanowiłem zagrać jeszcze kilka numerów, no bo szkoda było zwijać mandżur, jak było tyle ludzi wokół. Dzięki. W międzyczasie podbił do mnie pan kontrabasista ze Szwecji. Oh my god.
Fellow musician.
Oh my god, nice to see you.
Yeah.
You want to play something?
I'll see.
Yeah? Yo, that was awesome.
But thank you very much.
Thank you very much, nice to meet you.
Cheers. And you, thank you.
Yeah. Słuchajcie, zebraliśmy 230 zł, a w dodatku mamy jeszcze dodatkowe 200 od Glęca, który dał nam zadanie, więc mamy 430 zł, więc tak właściwie już jest to najlepszy odcinek ulicznego muzyka, a tak naprawdę jesteśmy dopiero na samym początku, więc istnieje szansa dosyć duża, że przebijemy, a powiem odważnie, 2000. Wierzę w to. Kochani, tak wygląda nasza druga lokalizacja, gdzie będziemy zarabiać. Nasz następny próg to jest 150 zł i szczerze wierzę w to, że uda się to zrobić jak najszybciej, dlatego że tak tu jest gorąco, że nie mogę. Jakby wcześniej grając, oparzyłem sobie ten palec od jeżdżenia po tej strunie, rozumiecie? Tak jest gorąco. Dlatego wymyśliłem sobie patent, żeby posmarować palec i całą strunę, żeby dużo lżej mi się jakby jeździło, nie? Bo po prostu ja nie daję rady, tak mnie to nawala. Okej, mamy to. Pograliśmy tutaj jeszcze trochę, ale z każdą piosenką naprawdę było coraz ciężej, bo słońce świeciło prosto na nas. Słuchajcie, sprawdźmy, ile mamy już pieniędzy i ile musimy jeszcze w tym miejscu być, bo powiem szczerze, robi się ciężko. 130, 140. Słuchajcie, z tego nam się musi uzbierać dycha i stąd pójdziemy, a strasznie tego chcę, bo to jest taka betonoza, że ja już po prostu umieram, nie? 10, 150, let's go, piątka z wami i idziemy dalej. A nie! To oznacza, że możemy wykonać następne zadanie. Uwaga, już się łączymy, mamy na łączach. Halo, halo.
Siemano Michu, ode mnie zadanko, zagraj barkę na barce.
Proszę pana, mamy misję zagrać barkę na barce.
Można.
O, ja cię. Troszeczkę buja. Coś pięknego. Jest, no zależy czy to barka, czy Marek to zaliczy, zobaczymy. Ale fajnie. Dziękujemy panu bardzo. Słuchajcie, nasza następna, przedostatnia tak właściwie destynacja, jesteśmy już prawie na rynku, zobacz. Przez bramę floriańską już widać rynek i tam trafimy, jeśli zarobimy w tym miejscu 200 zł, więc czas start, lecimy. O, dziękuję ślicznie.
Michu, mam dla ciebie zadanie. Zagraj jakąś piosenkę z widzem.
Zadanie tak naprawdę wykonało się samo, bo akurat w tej lokalizacji widzowie sami byli chętni do wspólnych występów. A myślałem, że będę musiał szukać za pośrednictwem Instagrama, na którego was w sumie bardzo serdecznie zapraszam, bo staram się go bardzo fajnie prowadzić. Wchodźcie. Siema! A ty co z gitarką tutaj?
Siema. Grałem na rynku.
Nie powrócą. Nie powrócą już. Zarąbiście, stary. Bardzo się cieszę, że przyszedłeś. To było coś. No dobra, dzięki dziewczyny, brawo, jesteście super.
Tu jest zadanie, gościu.
Zadanie od Cichego?
Zadyszkę.
Zadanie za dyszkę? Yes! Dzięki, Cichy.
Chciałem, żebyś zagrał nowy utwór Jankigiego. Chłopcy radarowcy.
<laughs> Jest!
No i klasa.
<laughs> Zasłużona dyszka.
Zasłużona dyszka.
Let's go.
Fajny pomysł, świetny, wykonanie dobre, także super.
A ja mam dla was usługi. Dla ciebie i dla operatora.
Wow, dzięki wielkie. Słuchajcie, tyle nam się udało zebrać po kilkudziesięciu minutach grania. Zobaczymy, czy wystarczy to nam, żeby pójść na rynek i wykonać kolejne zadania. 3, 4. Wyliczyłem tutaj około 280 zł, więc zrobiliśmy to, ale nie mam pojęcia kiedy. Wydawało mi się, że jeszcze trzeba będzie grać, żeby dobić do 200, a mamy już 280, więc totalnie jest git. Zrobiliśmy zadanie i idziemy na rynek. Dotarliśmy do miejsca głównego rynku, patrzcie. Musimy tutaj zrobić 250 zł i wykonać zadanie od świeżego, które brzmi właśnie tak.
Graj sobie piosenki, ale zaaranżuj sytuację tak, żeby do twojej muzyki tańczyło 10 osób.
Zanim podjąłem się wykonania zadania od świeżego, pograłem chwilę, żeby wokół zebrali się jacyś ludzie. No i przyszedł moment wielkiej przemowy. Nagrywamy taki odcinek, że oprócz tego, że gram, muszę też wykonywać zadania. I jedno zadanie dostałem, żeby grać, ale w międzyczasie, żeby 10 osób minimum tańczyło. Minimalny jakikolwiek ruch, chociażby przez chwilę. Pomóżcie mi proszę wykonać zadanie, bo przez to jakby gościu, który mi jakby dał to zadanie, dopłaca 200 zł do puli, więc to się opłaca i tańcząc też właściwie pomożecie, więc jakikolwiek ruch. Po chwili zebrało się naprawdę sporo osób. Dzięki wielkie! <laughs> Nie sądziłem, że to się uda aż na taką skalę. Fajnie! No i wróciliśmy do zarabiania pieniędzy. Dzięki.
Słuchajcie, zebraliśmy 187 zł, co oznacza, że brakuje nam około 70 zł, czyli musimy zarobić jeszcze 100, bo jest jeszcze zadanie od Karola. Jeśli myśleliście, że ogarnięcie 10 osób, żeby tu tańczyły, to był taki cringe, to musicie zobaczyć to zadanie. No, witam króla. <laughs> Cześć. Udało nam się zebrać, no już myślę, pod 8 stówek.
Uuu, kozak!
No.
Fajnie. Kolejne mam dla ciebie zadanie. Znowu mogą być to dwie stówki. Jeśli ci się uda, to oczywiście ja dorzucam hajs. A zadanie polega na tym, że te dwie stówy musisz zebrać, grając na swoim kontrabasie i jeszcze do tego freestylując.
Ja pierdzielę. Dobra, musi być mniejsza kwota, mniejsza kwota, bo to nie ma szans.
Dawaj stówę.
Stuwa?
A ja wtedy wrzucam dwie, jak ci się uda.
Dobra, to idę na rynek w takim razie.
No koniecznie.
Policja.
Policja, czekaj.
Księżniczki.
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 Pociąg.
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 Niech policja dzisiaj nas nie złapie, niech każda z was trzyma dychę w łapie. Yo! <laughs> Yo, księżniczki, tak to leci. Zbieramy tu pieniądze na fajne dzieci. Przyjechały pociągiem z Wrocławia, to się szanuje, mordo.
Dla nas Michu tu rapuje.
A dla nas Michu tutaj freestyluje, yeah! Dobra, tutaj na filmie wygląda to nawet płynnie, ale w rzeczywistości to wyglądało całkiem inaczej. Taki przegrzany łeb po całym dniu, patrzcie. Dobra, daj mi chwilę. Na całe szczęście dziewczyny i tak to doceniły. Tak. Żebym się też nie...
Wymienisz sobie zdrapkę?
Tak. A wygrana jest?
Wygrana dyszka.
Yeah! Dzięki wielkie, dziewczyny. O, dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.
Wszystkiego dobrego. 52,50. Czyli jesteśmy w połowie. Easy, easy. Dobrze, dobrze, Friz, mam na ciebie patent.
Kopalnia.
Kopalnia.
Katowice.
Katowice.
Rejs.
Race?
Rejs, no rejs, że rejs morski na przykład.
Aha, race, dobra. Na kopalni pracuje mój przyjaciel Loku. Widuję go tak rzadko, prawie raz do roku, bo jest taki zarobiony. Prawie jak ja. Katowice nocą, Kraków w dzień. Nieważne gdzie, pomagać chciej. Ej, w rejs dzisiaj biorę całą moją brygadę, bo pomagać wszyscy razem damy radę. Dobra, udało mi się, mimo że to ciężki freestyle. Mam strasznie spalony łeb.
Jest blisko.
Chcesz wesprzeć akcję?
Dam dwie dyszki.
Dobra, git. Dziękuję ci pięknie, przyjacielu. Mamy w takim razie 70 zł zebrane z freestylu.
Pierwsze słowo to było gwiazdy. Drugie to jest pasikonik.
Gwiazdy. Okej, okej.
A trzecie kontrabas.
Dobra.
Yo! Yo!
I to jest freestyle, bo to jest zadanie od Freeza. Trochę jestem nieśmieszny, nie to co Abelard Giza. Jak pasi konik skacze dzisiaj po mieście. Gorąco mi jest, jakbym siedział w cieście. Dwie gwiazdy tutaj stoją przede mną, bo w oku kamery nie znikają. Ciągle są. Dzisiaj gram na kontrabasie. Hajsu zebrałem tyle, że gdyby było dla mnie, to bym żył na wypasie. <laughs> Jezu, przepraszam, że tyle kminiłem. Czekaj, ile mamy?
Proszę.
Gdzie mówię? Koniec! Co nie?
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Jest! Przyszedł czas na wielkie podliczanie. Ile udało się dzisiaj zebrać? 1000. Jest. Udało się zebrać 1060. Dziękuję każdemu, kto pomógł. Oprócz tego 1000 zł zebraliśmy z zadań, więc łącznie mamy 2060 i to wszystko trafia do Stowarzyszenia Siemacha. Dziękuję wam wszystkim bardzo. Dziękuję, że pomagacie. Trzymajcie się, pa!